23 godzina od trzeciej do czwartej po południu. Zmarły Jezus przebity ciosem włóczni. Zdjęcie z krzyża. Duchu Święty, wypływający z boku Chrystusa, zdroju miłosierdzia, przybądź do naszych serc, dusz, ciał, umysłów, woli. W tej godzinie przybądź, zabierz to, co rozprasza, daj nam łaskę świętego przeżycia tej godziny męki naszego Pana Jezusa Chrystusa. O mój Panie Jezu Chryste, upadam na twarz w Twojej boskiej obecności i błagam Twoje najgoręcej kochające serce, aby zechciało mnie wprowadzić w bolesne rozważanie 24 godzin, w trakcie których z miłości do nas chciałeś cierpieć tak bardzo w swym uwielbionym ciele i w swej najświętszej duszy, aż po śmierć na krzyżu. Och, udziel mi pomocy i łaski. Daj miłość, głębokie współczucie i zrozumienie Twoich cierpień, gdy teraz rozważam godzinę 23. A dla tych godzin, których nie mogę rozważać, ofiarowuję Ci swoją wolę rozpamiętywania ich i zamierzam świadomie je rozważać w każdym czasie, który muszę poświęcić na pełnienie swoich obowiązków lub na sen. Przyjmij, o miłościwy Panie, moją pełną miłości intencję i spraw, aby było to dla pożytku mojego i wszystkich, jak gdybym w sposób skuteczny i święty dopełnił tego, co chcę uczynić. Tymczasem składam Ci dzięki, o mój Jezu, że za pośrednictwem modlitwy wzywasz mnie do zjednoczenia się z Tobą i aby przypodobać Ci się jeszcze bardziej. Biorę Twoje myśli, Twój język, Twoje serce i zamierzam się nimi modlić, wtapiając całego siebie w Twoją wolę i w Twoją miłość. Wyciągam ramiona, aby Cię objąć, kładę głowę na Twoim sercu i zaczynam.
O mój Jezu, Ty już nie żyjesz. Ja zaś, przebywając w Twoim sercu, zaczynam korzystać z licznych owoców Twojego zbawienia. Najbardziej niewierzący, pełni szacunku, pochylają się przed Tobą i biją się w piersi. I to, czego nie czynili wobec Twojego żyjącego ciała, czynią teraz wobec Twojego martwego ciała. Przyroda się burzy, słońce się zaćmiewa, ziemia się trzęsie. Żywioły odczuwają skutki i zdaje się, że biorą udział w Twojej bolesnej śmierci. Aniołowie pełni zachwytu i miłości tysiącami zstępują z nieba, wielbią Cię i potwierdzają, że jesteś naszym prawdziwym Bogiem. O mój Jezu, ja również przyłączam moją adorację do ich adoracji i ofiarowuję Ci swoją wdzięczność i całą miłość mojego biednego serca. Ale widzę, że Twoja miłość nie jest jeszcze w pełni zaspokojona i aby dać nam jeszcze pewniejszy znak, przyzwalasz, aby zbliżył się do Ciebie żołnierz i włócznią rozdarł Twoje serce, powodując przelanie ostatnich kropel krwi i wody, które były jeszcze w nim zawarte. O Jezu, czy nie mógłbyś pozwolić na to, aby ta włócznia zraniła również i moje serce? Ach tak, niech ta włócznia zrani moje pragnienia, moje myśli, moje uderzenia serca i moją wolę. Niech mi przekaże Twoją wolę, Twoje myśli i całe Twoje życie, życie miłości i poświęcenia.
Serce mojego serca, zranione tą włócznią, och, oczyść wszystkie dusze, daj schronienie wszystkim sercom i spoczynek wszystkim wycieńczonym. To z tej rany dajesz początek Kościołowi swojej umiłowanej oblubienicy. To tutaj dajesz początek sakramentom i życiu dusz. Ja zaś razem z naszą Najświętszą Mamą, okrutnie zranioną w serce, zamierzam zadość uczynić za zniewagi, nadużycia i świętokradztwa, które są czynione wobec Twojego świętego Kościoła. Dla zasług tej rany i z miłości do Maryi, naszej najsłodszej mamy, proszę Cię, abyś zamknął wszystkich w swoim umiłowanym sercu oraz osłaniał, chronił i oświecał pasterzy Twojego Kościoła. O mój Jezu, po Twojej okrutnej i bolesnej śmierci wydaje się, że już więcej nie powinnam żyć własnym życiem. Ale moje życie powinnam odnajdywać jedynie w Twoim zranionym sercu. Dlatego, cokolwiek będę czyniła, będę zawsze czerpać z tego boskiego serca. Już nigdy więcej nie dam życia moim myślom, a jeśli będą chciały żyć, wezmę Twoje. Już nigdy więcej nie dam życia mojej woli, a jeśli będzie chciała żyć, wezmę Twoją przenajświętszą wolę. Już nigdy więcej moja miłość nie będzie miała życia, a jeśli będzie chciała żyć, wezmę za życie Twoją miłość. O mój Jezu, cała Twoja wola jest moją wolą. To, czego Ty pragniesz, pragnę i ja. Jezu mój, dałeś nam ostatni dowód swojej miłości. Twoje serce jest rozdarte i już więcej nic nie możesz dla nas uczynić. A tutaj przygotowują się, aby Cię zdjąć z krzyża. Ja zaś po złożeniu wszystkiego w Tobie wychodzę z Ciebie i wraz z Twoimi ukochanymi uczniami chcę wyjąć gwoździe z Twoich najświętszych stóp i rąk. I podczas gdy wyciągam Ci gwoździe, Ty przygwoźdź mnie całą do siebie.
Jezu, pierwszą, która po zdjęciu z krzyża przyjmuje Cię na swoje łono, jest Twoja bolesna Matka. Twoja przeszyta głowa łagodnie spoczywa w jej ramionach. O ukochana mamo, nie pogardzaj moim towarzystwem i pozwól, że ja również razem z Tobą oddam ostatnią posługę swojemu ukochanemu Jezusowi. Moja najsłodsza Matko, prawdą jest, że Ty przewyższasz mnie miłością i czułością w dotykaniu mojego Jezusa, ale postaram się Ciebie naśladować w jak najlepszy sposób, aby we wszystkim zadowolić uwielbionego Jezusa. Dlatego układam moje ręce razem z Twoimi przenajświętszymi rękami i wyjmuję wszystkie ciernie otaczające Jego głowę, aby przyłączyć moją adorację do Twojej głębokiej adoracji. Niebieska Mamo, przybliżasz swoje ręce do oczu mojego Jezusa, które kiedyś dawały światło całemu światu, a które teraz pociemniały i zgasły, żeby zdjąć z nich zakrzepłą krew. O mamo, do Ciebie się przyłączam. Ucałujmy wspólnie te oczy i oddajmy im najgłębszą cześć. Widzę uszy mojego Jezusa pokryte krwią, poranione uderzeniami i rozdarte cierniem. O mamo, żeby przywołać tak wiele dusz głuchych i nieugiętych na głosy łaski, złóżmy naszą adorację w te uszy, które już nie słyszą, a które tak bardzo cierpiały. O ukochana mamo, widzę Twoją bolesną, zapłakaną twarz, która spogląda na uwielbione oblicze Jezusa. Przyłączam mój ból do Twojego. Wspólnie usuńmy błoto i ślinę, które go tak zeszpeciły, i oddajmy chwałę temu obliczu boskiego majestatu, obliczu, które zachwycało niebo i ziemię, a które teraz nie daje żadnego znaku życia. O ukochana mamo, ucałujmy razem Jego usta, te boskie usta, które słodyczą swojego słowa przyciągały do Jego serca tak wiele dusz. Mamo, Twoimi własnymi ustami zamierzam ucałować te zsiniałe i zakrwawione usta i oddać im głęboką cześć.
O moja ukochana mamo, razem z Tobą chcę ucałować i jeszcze raz ucałować ukochane ciało mojego Jezusa, które stało się jedną wielką raną. Składam moje ręce w Twoje, ażeby zespolić te zwisające kawałki ciała. Oddajmy Mu głęboką cześć. O Matko, ucałujmy te twórcze dłonie, które uczyniły dla nas tak wiele cudów, a które teraz są przebite, powykręcane, zimne i zesztywniałe na skutek śmierci. Zamknijmy w tych najświętszych ranach los wszystkich dusz. Gdy Jezus zmartwychwstanie, znajdzie je tutaj złożone przez Ciebie i żadna z nich nie pójdzie na zatracenie. O mamo, wspólnie oddajmy cześć tym głębokim ranom w imieniu wszystkich i razem ze wszystkimi. O niebieska Mamo, widzę, że się pochylasz, aby ucałować stopy biednego Jezusa. Jakże bolesne są te rany. Gwoździe wyrwały kawałki ciała i skóry, a ciężar Najświętszego Ciała okrutnie je porozrywał. Ucałujmy je wspólnie i oddajmy im cześć tak, aby stworzenia idąc mogły poczuć kroki Jezusa, podążającego tuż za nimi i tym samym nie odważyły się Go obrażać. Widzę, o ukochana mamo, że kierujesz swój wzrok na serce uwielbionego Jezusa. Co będziemy robić w tym sercu? Ty mnie tego nauczysz, mamo. Pochowasz mnie w nim i zamkniesz nade mną kamień. A kiedy złożysz w nim moje serce i moje życie, będę ukryta aż po nieskończoność. Daj mi Twoją miłość, mamo, abym mogła kochać Jezusa. Daj mi Twój ból, abym mogła wstawiać się za wszystkich i zadość uczynić za wszelkie zniewagi, jakich dozna to serce. Pamiętaj, o mamo, że gdy będziesz składała Jezusa do grobu, ja również Twoimi własnymi rękami chcę być razem z Nim pochowana, aby móc zmartwychwstać wraz z Nim i ze wszystkim, co do Niego należy.
A teraz jedno słowo do Ciebie, moja ukochana mamo. Bardzo Ci współczuję. Z całą czułością mojego biednego serca chciałabym zebrać wszystkie uderzenia serca, pragnienie i życie wszystkich stworzeń, aby przynieść je Tobie w geście współczucia i miłości. Współczuję Ci w niezgłębionej boleści, którą znosiłaś, gdy widziałaś Jezusa umarłego, ukoronowanego cierniem, porozrywanego od biczy i gwoździ. Gdy spoglądałaś na te oczy, które już na Ciebie nie patrzą, na te uszy, które już nie słyszą Twojego głosu, na te usta, które już do Ciebie nie przemawiają, gdy spoglądałaś na te ręce, które już Cię nie obejmują, na te stopy, które nigdy od Ciebie nie odeszły i zawsze nawet z daleka towarzyszyły Twoim krokom. Chcę Ci ofiarować serce samego Jezusa przepełnione miłością, aby Ci okazać współczucie, na jakie zasługujesz, i przynieść ulgę Twoim okrutnym boleściom.
Mój kochany Jezu, zawołałeś mnie w tej godzinie swojej męki, abym Ci dotrzymał towarzystwa i ja przyszedłem. Zdawało mi się, że słyszę Cię, jak w udręce i boleści modlisz się, składasz zadośćuczynienie, cierpisz oraz upraszasz o zbawienie dusz najbardziej wzruszającym i przekonującym głosem. Starałem się towarzyszyć Ci we wszystkim, a ponieważ muszę Cię teraz opuścić, żeby się zająć swoją pracą, czuję się w obowiązku powiedzieć Ci: dziękuję i błogosławię Cię. Tak, o Jezu, to dziękuję powtarzam Ci 1000 tysięcy razy i błogosławię Cię za wszystko, co uczyniłeś i przecierpiałeś za mnie i za każdego. Dziękuję Ci i błogosławię Cię za każdą kroplę krwi, którą przelałeś, za każdy oddech, za każde uderzenie serca, za każdy krok, słowo, spojrzenie, gorycz i zniewagę, której doznałeś. Wszystko, mój Jezu, zamierzam oznaczyć moim dziękuję Ci i błogosławię Cię. O mój Jezu, spraw, aby z całej mojej istoty płynął ku Tobie nieprzerwany potok dziękczynienia i błogosławieństw, tak abym mógł ściągnąć na siebie i na wszystkich potok Twoich błogosławieństw i Twoich łask. Och Jezu, przytul mnie do swojego serca i swoimi najświętszymi rękami oznacz każdą cząstkę mojej istoty Twoim błogosławię Cię, tak aby nie mogło wypłynąć ze mnie nic, prócz nieustannego hymnu na Twoją cześć.